Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o subterranoterapii, czyli leczeniu z wykorzystaniem środowiska przestrzeni podziemnych. Subterranoterapia jest jak najbardziej rzeczywistą i cenioną metodą leczenia opartą na wykorzystaniu klimatu przestrzeni podziemnych, takich jak jaskinie czy sztolnie. Jej korzenie sięgają tysięcy lat. Ludzie wykorzystywali wnętrza ziemi nie tylko jako schronienie, ale także jako miejsca praktyk duchowych, pochówków, a nawet terapii. Co sprawia, że podziemia leczą? Subterranoterapia zyskuje na popularności nie tylko dzięki malowniczym lokalizacjom, ale przede wszystkim ze względu na unikatowe właściwości środowiska podziemnego, co decyduje o jego terapeutycznym potencjale. Naturalna jonizacja ujemna. Powietrze w kopalniach soli, takich jak Wieliczka, zawiera wysokie stężenie jonów ujemnych. Te niewidoczne cząsteczki wpływają korzystnie na układ nerwowy, poprawiają samopoczucie, redukują stres i mogą ułatwiać zasypianie. Aerozole mineralne. Mikroskopijne cząsteczki chlorku sodu, wapnia, magnezu czy manganu działają jak naturalny spray dla dróg oddechowych. Łagodzą stany zapalne, wspomagają oczyszczanie oskrzeli i zatok. Zwiększone ciśnienie atmosferyczne. W głębokich komorach ciśnienie powietrza jest wyższe niż na powierzchni, co poprawia wysycenie krwi tlenem i sprzyja regeneracji organizmu, szczególnie u osób z problemami kardiologicznymi. Brak promieniowania U V. Brak dostępu do światła słonecznego i promieniowania ultrafioletowego tworzy środowisko bezpieczne dla osób z fotodermatozami, chorobami skóry nasilonymi przez światło. Stabilność warunków. Niezmienna temperatura, wilgotność i skład powietrza pozwalają prowadzić terapię przez cały rok bez względu na pogodę czy porę roku. Podziemia okazują się nie tylko schronieniem, ale też doskonałym miejscem regeneracji, leczenia i wyciszenia. To właśnie natura, bez użycia leków, tworzy tu skuteczne narzędzie terapeutyczne. Subterranoterapia znajduje zastosowanie głównie w terapii chorób układu oddechowego. Wskazania obejmują między innymi astmę oskrzelową, przewlekłe zapalenie zatok, gardła oskrzeli, przewlekły nieżyt nosa, pylicę płuc, przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, czyli P O H P, nawracające infekcje dróg oddechowych.
Ale także może być przydatna w leczeniu fotodermatoz, czyli chorób skóry wywołanych przez światło, stanów pozawałowych, nadciśnienia, nieżytów żołądka i zapaleń jelita grubego, nerwic i depresji, ogólnego osłabienia i spadku odporności. Najlepsze efekty obserwuje się u dzieci, ale dorośli również mogą skorzystać z tej formy terapii. Ważne jednak, by wcześniej skonsultować możliwość skorzystania z tej formy terapii, ponieważ mogą istnieć istotne przeciwwskazania, takie jak na przykład klaustrofobia, padaczka czy niewydolność krążeniowo-oddechowa. Tradycja i historia leczenia pod ziemią. W gorącym i suchym klimacie Azji Środkowej przestrzenie podziemne od zawsze były traktowane jako wyjątkowo korzystne dla zdrowia. Świat zachodni zainteresował się tą formą terapii między innymi dzięki pracom lekarzy balneologów doktor Michała Zieleniowskiego i doktor Ludwika Sokołowskiego, którzy opisywali skuteczność leczenia w jaskiniach Włoch, Francji i Węgier. Często łączyło się je z termoterapią i naturalnymi źródłami dwutlenku węgla. W Polsce pionierem tej metody był doktor Mieczysław Skulimowski. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku założył pierwszy ośrodek leczniczy w komorach solnych kopalni soli Wieliczka, które dzięki swojemu mikroklimatowi okazały się idealnym środowiskiem terapeutycznym. Już pięć lat później powstało tu pierwsze na świecie Towarzystwo Naukowe Klimatoterapii Podziemnej. Podziemne komory Wieliczki charakteryzują się niezwykłą czystością powietrza, wolnego od alergenów i zanieczyszczeń. Optymalna wilgotność na poziomie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, stabilna temperatura około czternaście do piętnastu stopni oraz brak intensywnego ruchu powietrza sprawiają, że warunki te doskonale wspierają leczenie, szczególnie schorzeń układu oddechowego. Pacjenci spędzają tu codziennie nawet do około ośmiu godzin, oddychając czystym powietrzem i korzystając z leczniczych właściwości aerozoloterapii. Ciekawą odmianą subterranoterapii są inhalacje radonowe w sztolni rudy uranowej w Kowarach. Choć metoda ta może budzić kontrowersje, wykazuje potencjał w leczeniu niektórych schorzeń i nadal jest przedmiotem badań naukowych. Podsumowując, subterranoterapia to naturalna metoda wspierająca zdrowie, wykorzystująca unikalny mikroklimat przestrzeni podziemnych, czyste, zjonizowane powietrze i mineralne aerozole. Działa kojąco na układ oddechowy, nerwowy i skórę, oferując organizmowi głęboki reset w oderwaniu od codziennego stresu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.